No i tak, witamy, witamy. Kogo tutaj mamy? Mariusz?
Dzień dobry.
Martuśka? Ula? Wredny Tarnogrodzki?
Jest taksówka dla mnie.
No i oczywiście jest Jadi. Kochani, gdzie my jesteśmy? Jak widzicie, Wenecja. Dzisiaj z takimi fajnymi ludźmi, z takimi widoczkami będziemy się bawić. Ciąg dalszy Wenecji. Piękne złote zdobienia na domach. Mewy, gołębie, ludzie. No i my. A gdzie oni? Do teatru idą. Idą do teatru. A w teatrze jest sklep. <laughs> Kuźwa. Putin, Dojkowicz i macie Lewandowskiego nawet. Kochani, patrzcie, jakie fajne Murano. Cudeńka. Muzyczka przygrywa. Złoto. I nasi kochani.
Gdzie jest Ali?
Ale nie wiem. Łódki pływają, mijają się jak autobusy. Ludzi kupa. Ula z Adi. Mariusz z Martuśką. Gdzieś pięknie. Tarnogrodzki tam. Wenecja, kochani. Kto ma, to ma.
Calzone to jest skarpeta.
Moja capricciosa.
Skarpeta.
Calzo, calzone.
A może chodzi o zapach?
Cinque formaggi. Człowieku. I czekamy, czekamy teraz jeszcze, jeszcze ich dwoje.
My nie zasłużyliśmy.
Ich dwoje.
Ja się odchudzam, tylko...
Co? Fascynoty dla Andrzeja.
Nie, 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 to jemu musisz pasnotę na język założyć.
No ale
A, ale patrzcie, jakie fajne.
I na oczy.
A to to...
Ale zobacz, to na fiuta jest za małe.
Mówisz?
A, że ty się nie przechwalaj.
O kurczę.
No to mundury było i wszystko.
I Gareth. Ja pierdziu, jakie...
No, ale fajne, fajne są rzeczy, zajebisty ten sklep.
Jakie gadżety. No mega. Oby go pokręciło.
A wejdziemy? Ej!
Obaczyć?
Pa, jaki but, jaka kominanka.
Ula!
Obaczymy, wchodzimy.
Co?
Kochani, i płyniemy, płyniemy gondolą. Jest pan gondolier.
Ten tak panikował, że straż pożarną wezwali.
No, straż pożarna płynie.
No. Coś tam się dzieje, teraz będziemy musieli przepuścić.
No, jesteśmy na, jesteśmy na, na kanale. Taksówka płynie.
Lecimy na czołówkę.
A my, tak, jest Jadi, nagrywamy się nawzajem.
Gondolieri. Ha, ale mi poświeciłaś. Nic nie widać.
<laughs> Mega.
<laughs>
Dobra. Ja pierniczę. Moi drodzy, buja nas.
No ja nie wiem, ale...
Patrzcie, tam hotel. My płyniemy do tego hotelu. <laughs> No i tak, my powoli się żegnamy z Wenecją. Idziemy na pociąg. Patrzcie, jaki fajny ruch. Gondole, ciemno. Martuśka, Mariusz.
Pocałowałem ją, a ona wytarła się.
Widzisz, ja też bym tak zrobiła. Wredny Tarnogrodzki, Ula gdzieś tam... E... O, są kochani.
Tam i znowu tym światłem świeci.
Ale ci świe...
Przecież tu światła nie trzeba.
Muszę ci świecę. No, ale wam świecę.
Oni nas szukali, to jest nasz kaganek tutaj oświaty, nie?
No. No, mega. Mega imprezka i będziemy do pociągu wsiadać. I tak, witamy, witamy.
Nagrasz nas?
A my gdzie jedziemy? E, nasza
Do Werony. <laughs> Mariusza Potocka.
e, Mariusza Potocka. <laughs>
Skoro świta, żeśmy przygarnęli.
Kochana Martuś, Ula, Adiego, wrednego, który na mnie już zdążył nakrzyczeć.
Ziomek chciał dwa złote, ale się mu kurwa tutaj.
Tymi jasnymi rogami. No, to są takie moje kochane.
Rudo.
No, jedziemy. Jedziemy do Werony na...
Tak mówią, ale do jakiego pociągu nas zapakowali?
Tak. Właśnie.
Wsiądź do pociągu
Pociągu?
Byle jakiego, dbać o bilet, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, przecież wszystko zostaje w tyle.
byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle.
Będzie Sylwester w Weronie, także widzimy się w Weronie. I tak, witamy już w Weronie. Moi drodzy, jest godzina dziewiąta. Oczywiście do drugiej będziemy się bawić, bo o drugiej przyjedzie taksi, które nas zabierze do domu. A tutaj, kochani, zaczyna, zaczynają się ludzie zbierać. Jedni jedzą, drudzy piją, trzeci idą na imprę. No, żebrają też. I kochani, o jaki rowerek.
Imprezka czeka na nas pod areną. Zobaczymy, jak to będzie. Tarnogrodzki, ręce w kieszeni, Mariusza Potocka, Martunia i bawimy się, kochani. Idziemy na imprę. Także jest gwiazda, są i oni. Będzie się działo, kochani. Będzie mega impreza. Będziemy się bawić. Tu pomnik, jakiś pan stoi. Arena di Verona. Czyż nie pięknie? Tam się idzie do Julii. Piazza Bra. Moi drodzy, jesteśmy na ulicy Via Mazzini. Główna ulica, która prowadzi do Piazza Erbe i do Julii. Tu jest arena. Tam są nasi. O, tu są nasi. I idziemy. Same butiki. Same fajne rzeczy. I będziemy się bawić. Jesteśmy przed domem Julii. Kratami zamknęli. Adi chciał się dostać. Nie wpuściła go Julia. Z psem poszła sobie na spacerek i z Romeo. Wredny tu czekają. Patrzą, może wróci, może im otworzy. Kochani, idziemy do, do tak, na, na wino grzane. Może nam postawi. Także, kochani, Julia za bramą. Wracamy. Moi drodzy, spadające gwiazdy i Piazza Erbe. Jesteśmy na Piazza Erbe. Wieża widokowa. Pomnik. Już nie pamiętam, jaki to jegomość. Fajne takie miejsce klimatyczne. Verona tętni ży- życiem, żyłem.
A gdzie zakochani? Znowu gdzieś się.
A zakochańcy gdzieś, gdzieś się podzieli.
Szczęśliwego nowego roku.
Sylwestra i żeby było fajnie.
I żebyśmy się spotykali.
Zawsze.
Zawsze, zawsze.
Zawsze, żebyśmy się spotykali, bawili się. No kurde, spokój, ale jest warto. Warto, kochani, być razem, pić, Widać nowy rok. Nie ma.
Mimo złej pogody, mimo wiatru, mimo deszczu,
Nie ma złej pogody, gdy są tacy przyjaciele. Macie Adiego, macie Mariusza Pana, tarnogrodzki Ula, jest i Martusia.
bo, bo tu nie jest ważne to, że deszcz pada, że wiatr wieje.
Oczywiście.
Ważne jest to, gdzie i z kim jesteśmy.
Trzeba się bawić. Patrzcie. Kochani, impreza na całego, ognie sztuczne. Pada deszcz, ludzie mokną, ale i świętują, bawią się.
Wszystkiego dobrego tam.
Klimat. Witajcie w nowym roku. O kuciaki, o kuciaki, co tu się dzieje? Ja! Mega!
Siete i numeri uno! Uno!
Kochani! Verona! Buon anno nuovo!
Bellissima proprio.
My się bawimy! Jest Verona!
Eh, eh.
Un sueño para siglo no volverá más.
E va bene ragazzi.
Kochani,
Pintaba las manos, la cara azul.
La canzone italiana più famosa del mondo.
tam macie Arenę di Verona.
Provvisa nel viento la vida
Bawimy się.
Vi tocca tirare fuori ancora le ali.
Sylwester w Veronie.
Fateci sentire tutti. E voi? Più forte!
Verona è consentito saltellare! Tutti! This is the rhythm of the night. È il ritmo della notte di Capodanno speciale come sempre con R T L centodue e cinque in diretta anche su Radio Z, a reti unificate. Eh, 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 Fuente! Latino!
Kochani, jesteśmy. Skończył się Sylwester na Piazza Bra. Mamy Mariusza, co nam robi za D J-a. No, Adi się bawi z Ulą.
Jesteś szalona, mówię ci.
Nasi kochani tutaj stoją. My reżysury, reżysurujemy, a ludzie się na nas patrzą. Kochani, to jest Verona i nowy rok. Także witamy w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wszystkiego dobrego, kochani! Jesteś szalona! Zarabiają na taksówkę. Nie, no nie, czego zdjąłeś tą czapkę? Miała być, zarabiali na taksówkę, bo, <laughs> bo nie mamy czym dojechać. <laughs> Kochani, my się bawimy. Jest mega.
Only you.
<laughs> Kobieta się do Marty dobiera. <laughs> Kochani. Jest Andrzej, jest Zula, po ciemku teraz. Ci wredni koło drugiej. Jest Adi z Acapulco, Martuśka i ja.
Pierwsza czterdzieści siedem.
Po ciemku jedziemy, wracamy do domu. Także, kochani, było fajnie i będzie jeszcze fajniej. <laughs> Wszystkiego dobrego w nowym roku.